Coś od Chińczyka. A ja wiem, co to jest. I cóż, nie jestem rozczarowany. J-Hook. Mocowanie do GoPro za całe 5 zyli. Moje się połamało od szelek. No to zamówiłem. Przyszło. 5 zyli, czas oczekiwania chyba 10 dni. Jakość, byle jakość. Prawdopodobnie znowu na kilka wycieczek, ale no spoko. Sezon się pojeździ. Zamówiłem jeszcze u innego sprzedającego kolejne, więc mam ich teraz nadmiar. Nie będę testował. Wiecie, co to jest, wiecie, jak działa. Jest skuteczne, warto kupować. I dlaczego J-Hook? Dlatego, że troszkę kamera jest dalej i można ją lepiej podregulować. No ja polecam.